Dzień dobry, jestem twoim ulubionym doktorem. Zapraszam do gabinetu. Proszę usiąść. Wykonamy dzisiaj kompleksowe badanie wszystkich twoich zmysłów. Podaj mi proszę swoje imię. Dobrze. Kiedy była ostatnia wizyta? Mhm. Czy od tego czasu coś się zmieniło? Czy pojawiły się jakieś alergie? Nowe leki? Okej. Świetnie. Na początek zbadamy sobie twoją temperaturę. Umieścimy termometr pod językiem. Proszę otworzyć buzię. Dobrze. W porządku, temperatura w normie. Teraz zbadamy sobie twój wzrok. Standardowo użyjemy naszej ulubionej tablicy i proszę powiedzieć mi, co widzisz na załączonym obrazku. Pięknie, tutaj. Tutaj. Tak. A znowu okrąg. Samolocik. Koń. Domek. Znowu samolot. Kółeczko. Koń. Brawo. Dalej. Kolejne badanie wzroku. Zapalimy sobie krążek LEDowy i będzie on świecić różnymi kolorami. Ok, pierwszy kolor. On jest bardzo jasny, więc może też będę świecić na sobie, żebyś lepiej widział tę barwę. Jaki to jest kolor? Dokładnie tak, zielony kolor. Następnie, co to jest za kolor? Co to jest za kolor? Co to jest za kolor? Tak, jest to czerwony. Dalej. Niebieski. I jeszcze jeden sobie weźmiemy.
Tak, jest to różowy. To samo zrobimy, tylko tym razem będę wykorzystywać przedmioty i również proszę Cię o to, żebyś spróbował określić, jaki to jest kolor, dobrze? Dobrze, spójrz na oprawki tych okularów. Jaki to kolor? Niebieski, ciemny niebieski, można powiedzieć, że granatowy. Świetnie. Teraz kolejny przedmiot. Jaki mamy tutaj kolor? Tak, tak, zielony. A tutaj żółty, żółty. Niektórzy twierdzą, że to pomarańczowy, ale to jest po prostu taki intensywny żółty, moim zdaniem. Tak. A jakbyś określił tę barwę, co to za kolor? Tak, tutaj mamy intensywny, krwisty czerwony. Dokładnie tak. Okej, teraz bardzo Cię proszę, żebyś podążał wzrokiem za tym kryształem pośrodku, a konkretnie za tą fioletową bądź różową, ciężko określić, końcówką. Podążaj tutaj za tym środkowym, ok? Tak. Podążaj za tym środkowym, podążaj za środkowym. Doskonale. Teraz podążaj również, ale za tym białym, za końcówką tego białego, ok? Dobra. Cały czas patrz na końcówkę tego białego, ok? Dobrze. Do końcówkę tego białego. Dobrze. Tak, tak. I teraz tak samo, tylko patrz na końcówkę tego zielonkawego, ok? Dobrze, dobrze. Znakomicie. Nie wykryliśmy żadnych problemów z Twoim wzrokiem, ale dla pewności zaglądnę jeszcze latarką do Twoich oczu. Przyjrzę się dokładnie. Okej. Tutaj wszystko jest ok. Nie widzę żadnych problemów.
Drugiej strony. Tutaj również wydaje mi się, że wszystko jest tak, jak być powinno. Jest ok. Mhm. Teraz skupimy się na Twoim słuchu. Będę teraz trzepotać palcami. Daj mi znać, na przykład kiwnięciem głowy, w momencie, kiedy usłyszysz ten dźwięk i też, żebyś mógł scharakteryzować, z której strony ten dźwięk dochodzi, dobrze? Mhm. Możemy zaczynać? I też zaznaczę, że czasem może dźwięk być z obu stron, więc bądź uważny, z której strony słyszysz, czy z lewej, czy z prawej, czy z obu stron, ok? Dobra, zaczynamy. Tak, z lewej. Z prawej. Z obu, tak, z obu stron. Mhm. Tak, znowu z tej samej strony. Mhm. Tak, znowu z tej samej strony. Tak, teraz było z obu stron. Teraz zrobimy dokładnie to samo, tylko będziemy wykorzystywali różne przedmioty o różnych właściwościach dźwięku. Myślę, że na początek wykorzystamy sobie na przykład dźwięk przesypującego się cukru. Dobrze. Zatem ponownie to samo. Tutaj tylko jest możliwość, że będzie albo z jednej, albo z drugiej strony, bo nie mam możliwości sypania tego cukru z obu stron naraz. Dobrze, więc powiedzmy, że będzie prościej teraz. Zaczynamy. Dobrze. Tak, z prawej strony. Mhm. Mhm, tak. Tak i znowu. Świetnie. Ekstra. Brawo. Mhm. Kolejny przedmiot, który wykorzystamy do tego badania, będą to takie mini nożyczki. Tutaj ponownie albo z lewej, albo z prawej strony. Zaczynamy.
Mhm. Mhm. Jakbyś mi mógł jeszcze podawać, ile kliknięć, jeśli mogę tak to nazwać, nożyczek słyszysz? Raz, tak. Mhm. Mhm. Tak. 6 razy, dobrze. I ostatni przedmiot, który wykorzystamy sobie, to będzie korektor. Ten dźwięk jest taki bardzo wilgotny i możemy zaczynać. Dobrze. Mhm. Tak. Z tej samej strony było tak. Mhm. Tak, to był ostatni przedmiot. Teraz jeśli chodzi o badanie słuchu, przejdziemy do takiego standardowego badania, czyli będę ci szeptać różne słowa bardzo cichutko i powiedz mi, jakie słowa słyszysz. Taki głuchy telefon z tą różnicą, że tylko we dwójkę będziemy w niego grali. Zatem zaczynamy. Dobrze. Idź, tak. Na. Wybory. Tak, świetnie. 2023. Mhm. Nie. Mhm. Bądź. Bądź doskonale. Bierny. Gamoniu. Ekstra. Kolejne badanie słuchu, którego jeszcze nie przeprowadzałem. Tutaj bardziej skupimy się na twoim słuchu muzycznym. Czy poprawnie odbierasz częstotliwość dźwięków?
Dobrze. Będę grać Ci różne akordy. Trochę się odsunę, bo będę grać Ci różne akordy i będziesz musiał scharakteryzować, jaki to jest akord. A poza tym też, żebyś mógł powiedzieć mi, jakie bicie jest tutaj zastosowane. Czy na 2/4, na 3/4, czy na 4/4. Ok? Zaczynamy? Tak. To był C-dur. C-dur 4, 4 czwarte, tak. Dobrze. Mhm. To był A-moll, 2/4. Świetnie. Oj, przepraszam. Tak. To był F-dur, 3/4. Tak. I teraz jeszcze Kurde, przepraszam. Tak, to był C-dur, 2/4. Ok. Twój słuch muzyczny również jest na wysokim poziomie. Brawo. Ojejku. Mhm. Pieski szczekają niestety zawsze. Kiedy chcemy się zrelaksować, to pieski nam tutaj próbują przeszkodzić w tym niestety. Tak to się dzieje. Okej. Teraz przejdziemy sobie do badania smaku. Mam tutaj kapsułeczki, które są wypełnione smakowymi substancjami. Są to takie olejki zdatne do jedzenia, zawarte w kapsułkach i postaraj się określić smak tego olejku, dobrze? Pierwsza kapsułka zbliża się do ciebie, uwaga. I co to było? Na spokojnie przegryź. Skosztuj, co to może być. Jabłko, jabłko. Dobrze. Kolejny, kolejny. Proszę bardzo. Co to jest? Na spokojnie. Zasmakuj, zakosztuj i powiedz mi, co to jest. Czekolada. Dobrze.
Kolejny, kolejny, kolejny. Cóż to może być? Proszę zakosztować. Tak, ponownie czekolada, ale tym razem czekolada biała. Czekolada biała ekstra. Dobrze. Znowu. Pum. Cóż to może być? Cóż to może być? Truskawka. I ostatni. Pieski, pieski, pieski. Okej, kolejny. To jest przyprawa, ale jaka przyprawa? Nie, to nie jest bazylia, ale w miarę zbliżony smak. Oregano, oregano, tak, to jest oregano. No, mała pomyłka na końcu, ale mimo wszystko poradziłeś sobie znakomicie i stwierdzam z pełną świadomością i odpowiedzialnością, że twój smak działa jak najbardziej prawidłowo, nie ma żadnych defektów, jest homeostaza zachowana świetnie, fantastycznie, fenomenalnie. Teraz, skoro zbadaliśmy smak, skupimy się na węchu. Rozpylę teraz różne zapachy w powietrzu. Postaraj się określić, co to za zapach. Poczekajmy, aż ten zapach się rozwieje po pomieszczeniu. Zaciągnij się na spokojnie. Przepraszam, powiedz mi, co to jest. Zapach kawy. Świeżo zmielonej kawy. Arabika. Nie musiałeś wiedzieć, że to arabika, ale to, że powiedziałeś, że jest to kawa, to mnie satysfakcjonuje wystarczająco. Poczekajmy znowu, aż ten zapach się tutaj nam usadowi i zaciągnij się. I co to jest? Co to jest tym razem? Różany zapach. Róża. Pięknie, świeżo kwitnąca czerwona róża. I dalej. Co to jest teraz? Są tu właściwie dwa zapachy połączone w jedno. To może być trochę trudniejsze. Jakie wyczuwasz nuty w tej woni? Jabłko, to prawda, i jeszcze tam jest taka świeża nuta wyczuwalna mięty. Tak, jest to jabłko mięta, konkretnie tymbark jabłko mięta. I jeszcze jeden zapach.
Co to jest? Tak, jest to zapach krwi. Mhm. A konkretnie krew młodego jagnięcia. No, a tutaj mam wiele różnych rzeczy w tym gabinecie. Lepiej nie interesuj się, skąd się wzięło i dlaczego. Mhm. Twój zmysł olfaktoryczny, inaczej zmysł węchu, działa fantastycznie. Nie ma niczego, co by wzbudziło moje wątpliwości i zaniepokojenie. Jest kapitalnie. Teraz badamy twój zmysł kinetyczny, czyli mówiąc inaczej, kolokwialnie, zmysł dotyku. I też to rozszerzymy o twoje zdolności termoregulacyjne, o to, jak odbierasz temperaturę, czy prawidłowo reagujesz na ciepło, na zimno. Ale na początek zobaczmy, jak sobie radzisz z rozpoznawaniem dotyku na sobie. Będę teraz dotykać cię rysikiem długopisu albo tą puchatą kuleczką i powiedz mi, którą stroną jesteś dotykany. Oczywiście z zamkniętymi oczami. Proszę zamknąć oczy. Możemy rozpoczynać badanie. Świetnie. Przechodzimy do badania. Proszę powiedz mi, którą częścią długopisu cię dotykam i w którym miejscu. Proszę o podanie tych dwóch newralgicznych informacji. Tak, rysik na podbródku. Tak. Kulka czy rysik? Tak. Kulka czy rysik? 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 Świetnie. Teraz zapalimy sobie świecę.
Mhm. Miej dalej zamknięte oczy. Proszę cię, żebyś dał mi znać w momencie, kiedy poczujesz ciepło na swojej twarzy. Będę zbliżać świecę do ciebie i oddalać. I w momencie, kiedy poczujesz ciepło, daj mi znać albo słowem, albo kiwnięciem głowy, albo jakimkolwiek gestem, który chcesz użyć. Spokojnie nie zbliżę tego płomienia na tyle, żeby w jakiś sposób uszkodzić twoją twarz, podpalić twoje rzęsy, twoje włosy. Nie będzie takiej sytuacji, to mogę zapewnić jako kwalifikowany lekarz, ale nic. Możemy zaczynać? Okej. Mhm. Za każdym razem odczułeś ciepło prawidłowo, więc twoja percepcja termiczna jest działająca doskonale. Zatem podobne badanie, tylko tym razem mamy dwie zmienne, i ciepło, i zimno. Jedna łyżka, konkretnie ta, którą trzymam w lewej dłoni, została nagrzana do pewnej temperatury, nie za wysokiej, żeby cię nie sparzyć, ale na pewno odczujesz ciepło na skórze. Zaś druga łyżka jest bardzo zimna, właśnie wyciągnięta z zamrażarki, zatem będę dotykać cię naprzemiennie ciepłą i zimną łyżką i daj mi znać, którą łyżkę czujesz, czy ciepłą, czy zimną, ok? Możemy zaczynać? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna?
Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna? Okej. Dobrze. W takim razie zbadaliśmy już Cię pod każdym aspektem i mogę z całkowitą pewnością stwierdzić, że nie ma jakichkolwiek kłopotów. Twój organizm jest w stanie równowagi, homeostazy. Wszystkie zmysły działają na najwyższym poziomie i nie masz niczego, czym mógłbyś się martwić. Odnotuję, że wszystko jest w porządku. Okej. Czy jest jeszcze coś, o czym chciałbyś ze mną porozmawiać? Chciałbyś jakąś kwestię poruszyć? Czy coś w twoim zdrowiu cię niepokoi? No to fantastycznie. W takim razie jestem zadowolony, że przyszedłeś do mnie dzisiaj i mogliśmy się upewnić, że wszystko jest z tobą dobrze. I zapraszam ponownie w przyszłości. Dziękuję jeszcze raz za przyjście do mojego gabinetu. To była dla mnie przyjemność. Dobranoc, dobranoc, dobranoc.